Witam serdecznie na moim kanale. Przed czytaniem chciałam Was zaprosić do toastu, który odbędzie się w dniu dzisiejszym o godzinie dwudziestej pod tym filmem. Piszcie komentarze, odniosę się do nich. Nie czytaj cudzych komentarzy, tylko napisz swój komentarz. Będę czekać na Ciebie. Pierwsza osoba, która wejdzie ze mną w interakcję, otrzyma ode mnie trzy odpowiedzi na swoje pytania. Powodzenia. Karty przełożyłam i tradycyjnie wlosuję trzy karty. Sedno, słońce. Co wychodzi naprzeciw? Trójka buław. Wynik, odpowiedź, rada, sąd ostateczny. Na spodzie talii jest szóstka buław. I to może być tło czytania. Sedna, słońce. To jest najlepsza karta w tarocie i cieszę się, że ona pojawiła się. Słońce pokazuje, że w niedługim czasie zrealizujemy swój cel. Dostaniemy dobrą energię. Będziemy mieć przypływ sił witalnych oraz dobrą energię, która będzie towarzyszyć w sprawie, o którą pytasz. Pojednasz się z przeszłością. Pogodzisz się z przeszłością. Dostaniesz oświecenie. Otworzysz oczy. Zobaczysz stan faktyczny swojej sytuacji czy strony przeciwnej. Wcześniej miałaś czy miałeś z jakichś powodów zamknięte oczy. A teraz dostaniesz takiego oświecenia i poczujesz wolność. Wyzdrowiejesz. W niedługim czasie będziesz pewny siebie, pewna siebie. Będziesz znała swoją wartość, będziesz znał swoją wartość. Niektóre panie zajdą w ciążę. Będziesz w centrum uwagi. Będziesz popularnym człowiekiem. Dostaniesz nagrodę, awans i będziesz miał czy miała dobre zyski finansowe. Podpiszesz korzystne umowy, a inni zrezygnują z umowy. Przed tobą jest znakomity okres, w którym doświadczysz wsparcia oraz miłości. Osoby samotne znajdą kogoś, z kim przyjdzie im dzielić resztę życia. Tutaj będą szczere uczucia. Będziesz cieszył się, cieszyła się akceptacją innych. To jest również odbudowa relacji po trudnym okresie. Naprawdę czeka Ciebie fajny okres. Często słońce pokazuje wygraną.
Co wychodzi naprzeciw? Trójka buław. To jest lęk przed byciem oszukanym. Nie lękaj się. Posłuchaj swojej intuicji. Stój mocno na ziemi. Nie zatracaj się w marzeniach. Problemem może być twoje zarozumialstwo, arogancja. Pracuj nad swoim rozwojem osobistym. Jeżeli szukasz kogoś do stałej relacji, do ślubu, to zapytaj się tej osoby, czy ona ma takie same oczekiwania co ty. I nie marnuj czasu na coś przelotnego, jeżeli tego nie chcesz. Otwórz się. Uśmiechnij się. Nie plotkuj. Dobrze oceń swoją sytuację. Potrzebujesz czasu. Nie bądź naiwna, naiwny. Bądź otwarty na ludzi. Jeżeli chcesz wejść w kontakty, kontakty towarzyskie, towarzyskie, to one muszą być uczciwe, bo sąd ostateczny później może ciebie z tego rozliczyć. Pewnych spraw nie wolno przemilczeć. Należy wrócić do tematu. Wynik, odpowiedź, rada, sąd ostateczny. Jak ktoś mnie od dłuższego czasu słucha, to wie, że sąd ostateczny jest moją ulubioną kartą. Przed tobą jest przebudzenie po mroku. Doświadczysz duchowej przemiany. To jest wyzwolenie człowieka z więzów, z więzów przeszłości, wyzwolenie z grzechów. Należy ponownie coś przebudzić. Przy tym może być ból, płacz, ale to ponowne przebudzenie da ci wyzwolenie i spokój duszy. I teraz coś poprawnie zamkniesz. I zamkniesz to z uśmiechem na ustach. Przed tobą jest bilans twojego życia. Zaczniesz układać swoje sprawy w sposób poprawny. Powrócisz do zdrowia. Wygrasz sprawę sądową. Zmienisz się na plus. Pracuj nad komunikacją z drugą osobą. Będziesz miał, miała głębsze spojrzenie na sprawę. Nie trwaj w poczuciu winy. Nie obciążaj siebie. Szukaj porozumienia ze stroną przeciwną. Przed nami są naprawdę dobre zmiany. O tym mówi karta Sąd, szóstka buław, słońce i trójka buław.
Nawet trójka buław, buław, która jest w blokadzie, pokazuje, że w najgorszym przypadku to wszystko, o co prosisz Boga, może się przedłużyć. Ale to się spełni z korzyścią dla ciebie. Ważne sprawy będą układać się pozytywnie dla ciebie. Tylko nie naruszaj prawa, bo w przeciwnym razie możesz za coś zapłacić. Idź zgodnie z prawem. Pojawią się nowe propozycje pracy, nowe zlecenia, nowi kontrahenci. I możesz być bardzo zdziwiony tą ilością. Otrzymasz spadek. Zamkniesz jakiś temat, który ciągnie się od dłuższego czasu. To będzie twoje duchowe wyzwolenie. I tego wam życzę. Życzę wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.